Witamy w naszym kinie. Miłego oglądania. Ale fajnie! Świetny film. A popcorn jest przepyszny. Wiedziałam, że będę mieć za mało. Ale mam pomysł. Może pożyczę troszkę popcornu od reszty. Oskar na pewno nie będzie miał nic przeciwko. Dlaczego tak myślisz? Mam coś przeciwko. Nie bądź chciwy. Co wy robicie? Oddaj mi to! Nie, to moje! Co wy tu wyprawiacie? Wiecie, że w kinie nie można się tak zachowywać? Wynoście się stąd! Challenge nauczy was wszystkich kultury! To będzie bardzo interesujące do oglądania. O, skittlesy! To co kocham! Po co nam te karty? Zobaczymy, kto z jaką prędkością będzie jadł. Ze średnią. Z powolną. A ja będę szybka. Super! Jest tylko jeden sposób na szybkie zjedzenie cukierków. Zrobienie tego bez pauzy. Hop! A mnie się nie spieszy. A ja wymyśliłam coś ciekawego. Szybkie jedzenie skittlesów jest fajne, ale dlaczego tego nie udoskonalić? Wszystko, co trzeba zrobić, to ułożyć cukierki według kolorów. Następnie potrzebna jest rurka i teraz mogę wessać każdy rządek. Teraz mój język też zmienił kolor. Jeśli zechcę, będzie żółty. A jeśli zechcę, będzie zielony. Przede mną jeszcze dwa kolory. Myślę, że to świetna zabawa, podoba mi się. A im więcej kolorowych cukierków, tym więcej kolorów mam na języku. Tina, co tak siedzisz? Twoja kolej. Ja będę podrzucać cukierki. Mm, to nie zawsze działa, ale nauczę się. Nie, no nie dam rady. Pomogę ci. Otwórz buzię, a ja będę wrzucać ci tam cukierki. Świetny pomysł, trzymaj. No to łap. Dokąd wy się tak spieszycie? Nie starczy wam czasu na delektowanie się smakiem każdego cukierka. Tina, skończyły nam się cukierki. Co my teraz zrobimy?
Hej!
Mam pomysł. Oskar to dżentelmen. Poczęstuje nas. Wciąż mam swoją rurkę, więc akurat się przyda. Co wy robicie? Super! No co za zabawa! Nie tylko ty masz rurkę. Ja też zjem sobie dokładkę. Oszalałyście? Jak możecie kraść tuż przed moim nosem? Będę musiał przeciąć wam rurki. Od teraz sam będę się delektował słodyczami.
O kurczę, zjadłyście wszystko!
Shazam!
Hurra, Nutella! Wszyscy ją kochają. Tym razem jestem wolna. A ja jestem szybki. Średnia prędkość mi odpowiada. Możemy zaczynać? Dina już zaczęła. To będzie trochę trwało. Nadszedł czas, żebym ja zjadł Nutellę. Głupi słoik. Dlaczego w ogóle przykrywają go folią? Jak mam go otworzyć? Wiem, palec to najlepszy sposób, a jeszcze lepiej, jeśli palec nie jest twój, żeby się nie pobrudzić. Skorzystam z pomocy Tiny. Dziękuję! Teraz mogę wszystko zjeść i jednak użyję do tego swojego paluszka.
Mm.
Chociaż na jednym palcu nie mieści się zbyt wiele kremu czekoladowego. Użyję więcej palców. Będzie znacznie szybciej. A tak w ogóle to mam dwie ręce. Myślę, że wynalazłem najszybszy sposób na zjedzenie Nutelli. Chcę jej jak najszybciej spróbować. Ach, wiem, co masz na myśli. Fu, co za ohyda, Oskar, szkoda, że siebie nie widzisz. O co ci chodzi? W przeciwieństwie do ciebie już skończyłem. A ja właśnie zaczynam. Słuchaj, Oskar. Wiesz co? Może masz łyżkę? Chociaż kogo ja pytam? Wiem, znam sposób na zjedzenie Nutelli bez brudzenia rąk. Wystarczy wlać ją do ust. Gotowe. To było pyszne. Dobrze, że mamy duże słoiki. Ja też chcę więcej Nutelli! Mam pomysł. Mam tu specjalne urządzenie, które sprawi, że czekoladowy krem Julie wyląduje w moich ustach. To działa! To dziwne. Gdzie jest Nutella? Słoik jest prawie pusty, ja wciąż nic nie dostałam. Oskar, to twoja sprawka. Nie no, co ty?
Okay.
To dziwne. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. O, jestem pełny! I znowu nic. Oskar, jak mogłeś? Widzę czekoladę na twojej twarzy. Skoro tak, zobaczmy, jak posmakuje ci czekolada na ostro. Więcej Nutelli! Nie mogę sobie odmówić. Mmm, jaka dobra! O rany! Dlaczego to jest takie ostre? Pomocy, palę się! Wszystko mnie piecze! Więcej nie będziesz podkradać cudzego kremu czekoladowego. W porządku, tym razem cię oszczędzę. Nie na darmo przygotowałam butelkę mleka.
Proszę, trzymaj. O tak, o wiele lepiej. Julie, dzięki za mleko. I za Nutellę oczywiście. Tina, jeszcze nie skończyłaś? Przestań na nas patrzeć, nadszedł czas, abyś zjadła Nutellę. Zgadzam się. Nie będę czekał tak długo. No dalej, pospiesz się. Dziękuję.
Uh, thank you.
To niemożliwe. Możesz to zrobić szybciej. Spójrz, właśnie tak. No pospiesz się. Nie mogę być szybsza. Nadszedł czas, aby spróbować Nutelli. Tak długo na to czekałam. No weź zrób to, pospiesz się! Oskar, ona nigdy tego nie zrobi. No to po co mamy tu siedzieć? Spadamy stąd. Dobra. Pyszne! Ina, ty nadal jesz? Julie, chodź tu! Ona wciąż tu jest! Wow, nie miałabym do tego cierpliwości. Oskar, no nie wyszliśmy stąd na darmo. Przybij piątkę. Będziemy tu do końca życia. Tak się cieszę, że was widzę. My też. Wszyscy zjemy sobie lody. Dajcie nam szybko karty. Mam średnią prędkość.
Okay.
Ach, pochłonę to w mgnieniu oka. O nie, będę musiała jeść lody długo i powoli, to męka. Masz pecha. A ja szybciutko zjem pyszne lody. Jestem taka zazdrosna. Julie, pospiesz się, ja też chcę lody. Ej, gdzie jest moja łyżka? Mam dość czekania, ta łyżka jest teraz moja. Pomoże mi szybko zjeść lody. Spójrzcie na to, wygląda jak zwykły lód na patyku. W końcu go zjem. Wygląda pysznie. Tylko dlaczego się trzęsiesz? Nic mi nie jest, po, po prostu zrobiło się troszkę chłodno. Oskar! Co my zrobimy? On zamarzł. Mam pomysł. Będziemy potrzebować palnika.
Hmm.
A ja potrzebuję szybko suszarki do włosów. No dalej, odmarzaj. O, dzięki. Bez was do końca życia byłbym bryłą lodu. Daj mi ten palnik. Chcesz mnie spalić? Lepiej zajmij się swoimi lodami. Ja też zajmę się swoimi. Zrobię sobie klasycznego rożka. Polega to na włożeniu kulek lodów do wafelka.
Wygląda super. Jeszcze jak! Spójrzcie na to. Największy rożek w moim życiu. Oskar, nawet o tym nie myśl. Nawet go nie dotykaj, bo oberwiesz. A nie mówiłam? Zobaczcie, mój rożek jest jeszcze większy. To jest to. Mogę go teraz zjeść. Jaki dobry. Oddałbym wszystko chociaż za mały kawałek. To jest takie pyszne. O nie, wszystko spada. Nie, pomocy! No, trzeba było mi to dać. Ha, Tina, szkoda, że nie widzisz swojej buzi. Jest cała pokryta lodami, wyglądasz tak głupio. To nie jest śmieszne. <laughs> Julie, co jest? Moje lody zdążyły się roztopić. Najlepszym sposobem na ich zjedzenie będzie ich wypicie.
Oh no!
O nie, nie rób tego! Wszystko się rozleje! Co za okropność! Dlaczego? To moje lody. Mogę je jeść jak chcę. I to zrobiłam. Smakowało mi. Teraz będziemy cię nazywać Smerfem!